I lecimy z kolejnym odcineczkiem.
Bo dziewczyny, ej, też się zaangażujcie.
Ej, ej, torba, barba,
Ej, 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 ej. No tak, ale ktoś to ma największą. Jeżeli wiecie, możecie sobie może trzymać kulę.
Ja mogę iść. Dobra, no to Oski.
Oski, Taktykę, mam taktykę, stary.
Ufamy ci. Oski.
Słuchaj taktyki, Oski.
Słuchaj taktyki.
No to musi większość zagłosować.
Słucham?
Musi większość zagłosować.
Kto idzie do sauny, czas się skończył, decyzja.
Ej, albo głosujemy, albo gramy w kamień papier.
Czy Oski?
Ej, Oski od początku zadania dba o tą kulę, niech on pójdzie.
Ona jest duża u niego.
No.
Poświęć Ja też mogę iść.
Ja, ja mogę iść.
Ja też mogę iść. Może wybierzcie po prostu, kogo chcecie.
To ja na Oskiego.
Ja na Oskiego.
Dobra, idziemy. Oski idzie do sauny z kontrolerem gry i z operatorem. Uczestnicy, wybierzcie kolejną osobę, która idzie do sauny. Musi to być zgodna decyzja.
Ja idę.
Patecki, zapraszam do sauny.
Jestem.
Raz, dwie minutki.
Ja patrzę na GoPro.
Została mi się. O Jezu, ale najrzałeś tutaj. Jeszcze nikogo nie odprowadziłem do sauny, to cię odprowadzę.
Sauenka.
Zapraszam do sauny, okej. Wejda z tobą, mi. Jak tam panowie? Cieplutko?
Dobrze, Patec, chodź tu, więcej miejsca ci zrobię.
Dobra.
Ale daj tutaj, zobacz co tutaj jest, to jest taka kratka.
Uważaj na głowę, uważaj na głowę. Muszę przyznać, że macie ciekawą taktykę, bo w saunie rzeczywiście im niżej, tym chłodniej.
Bo, bo mamy I Q razem powyżej trzydziestu.
Przynajmniej trzydzieści trzy.
Myślę, że tak.
Niemniej gdybym miał podliczyć, na co wydam najwięcej pieniędzy, to bierze bajer jest najgorszą rzeczą, jaką się robiłem.
Julka ciebie w podejrzewa, nie?
Ja wiem.
I wszystkich przeka- tam osób jest ten, także musisz ten, moim zdaniem na luz też, wiesz?
Ja widzę. Ale ja dzisiaj już nie, ja, wiesz, w sensie, ja dzisiaj mam z nią luz, w sensie ja mówię do niej tak, bo ona do mnie coś tam, wiesz, o, moja ulubiona para, a ja mówię do niej, ja do ciebie nic nie mam, Julka, ona mówi, przecież to tylko grają, mówię, spoko, ale ja do ciebie nic nie mam. Ale wiesz, ale...
Ale, ale czy ty rzeczywiście sabotowałeś coś tam w tym zadaniu?
No właśnie nie, i dlatego taką dostałem, bo ona się p***ała z dupy.
Właśnie ja tak myślałem, że mogła być też taka sytuacja.
Właśnie nie, ja, Patec, jeżeli mam być szczery, to ja bardziej sabotowałem w zadaniu z łopatą i dosłownie o sekundę wyjęliśmy bryłę, gdzie to ja specjalnie właśnie pobiegłem jako pierwszy, czekałem jeszcze, udawałem, że niby szukam tego i wiesz, widzę, że dobra, mam jakąś minutę, to mówię, dobra, zaczynam napieprzać jak głupi, wiesz, ej, ej! I myślałem, że nie zdążymy i dosłownie Marcin wyciągnął ostatnią bryłę i mówię, k***a, nawet zbiegłem z góry i mówię do Remka, ty jesteś za mocny.
Okej, żeby wyjść z tego.
Tak.
Ja muszę tutaj powiedzieć, że trochę góralowi no to <laughs> troszeczkę, kurczę, mu tą kulę zmniejszyłem, ale no dobrze.
Musimy powiedzieć, Patec, że my gramy razem.
Yy, grajmy razem, okej? I żeby pomagać, sabotażyści mniej więcej.
Bo nie wiem, czy Musisz gramy razem.
Razem, razem, razem. Pogadamy później. Wezmę cię na spyt.
Taktyka leżenia była przepiękna. Ciekawe, czy w ogóle ktoś wszedł pod to. To muszę się zapytać, czy ktoś w ogóle wszedł pod, No i Nie?
Ja myślę, że jak będzie jako pierwszą osobą, to przekminiła. Nie. Nie byłeś pierwszą osobą.
No dobrze.
Patecu, Patecu, jak tam ci się siedzi?
Całkiem zimno.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zapraszam.
Oho, jakiś ser jest. Czuć ser.
Podczas smacznego obiadu uczestników lodowa figura Dominiki stopniała do końca. No to skończyłaś zadanie.
Okej.
Komuś jeszcze tam ostatki zadania zostały? Dominika skończyła zadanie.
Większą powierzchnię ma... E...
Ja myślę, że mimo wszystko zostałem na przykład jakieś powiedzmy trzy ostatnie.
Mi się wydaje, że to i tak nie działa. Mi się wydaje, że ci, co mają roztopione i mają te bryloczki, to że jednak oni są wygrani.
Uczestnicy, poddajesz się?
Nie, broń Boże.
Ale ktoś niestety będzie musiał się poddać. Teraz musicie dokonać wyboru, kogo wyłączacie z gry. Z figur lodowych.
To jeszcze mam najmniejszą.
Bo ten trójkąt, pytanie, co się bardziej topi. Jeżeli uznacie, że trój... Bo mam wrażenie, że
Tylko to
Moja sugestia. Ten program to chyba zaufanie, nie? Albo jego brak.
Ja się mogę poświęcić.
Sabotowanie. Albo jego brak. Kooperacja.
To może być ostatnia osoba, bo będzie sześć na sześć wtedy parzyście.
Czyli wy myślicie, że jeden z was yy, ma, bo i tak najmniejszy, nie? To jest albo Marcin, albo Kali.
Albo, albo ja.
Dobra, to ja się poświęcę sam, zgłaszam się.
Dobrze. Poproszę twoją figurę. Dziękuję pięknie. Prawo Marcina nie bierze już udziału w tej rozgrywce.
Ja nie chcę, żeby to był ten sugestia, ale to by było zajebiste dlatego, jakbyśmy solidarnie wszyscy wzięli, faktycznie to podrzucili do góry, żeby w tym samym czasie
No
Bo jeżeli, bo jeżeli nie chodzi o kolejność, tylko o czas, jest mierzony tak jak wczoraj punkty zaważały, to każda sekunda może, może robić hajs. Nie wiemy jakie, więc lepiej na wszelki wypadek to trzymać.
Tak, tak, tak.
No, te breloki są zastanawiające.
Uczestnicy? To koniec zadania, gratuluję! Jesteście w teamie wygranych. Teraz zapraszam was na dwór, trzeba rozbić tę kulę i dowiedzieć się, co jest w środku.
I trójkąty oczywiście. Ej, to
I trójkąty, tak, mamy error, tak, trójkąty też. Drodzy widzowie, lecę po sześć milionów subskrypcji na moim kanale. Jeśli będę dostać zawartość, to jest
Za daleko.
Drodzy uczestnicy, możecie rozwalić swoje figury, by dostać zawartość, która jest w środku. Miłej zabawy.
Nie, O nie.
O, czekaj, nie pogubcie.
Właśnie dlatego.
No.
Dlatego ja się wstrzymałem.
Możemy odpowiedzieć, co to jest?
Tak.
Podejrzewam, że im mniejsza e, figura, tym większa nagroda, bo ciężej jest ją utrzymać do końca.
Dobra, mamy ją, mamy ją.
Coś tutaj?
Kula to moje.
Dobrze, pokaż zawartość.
Jeden.
Patec numer jeden. Julia, numer... Czekaj powolutku.
Osiem.
Dziesięć.
Nie wiem.
Ale bryła czy ten? Czy brelok? On już wypadł z bryły?
No tutaj, Tutaj go nie ma, prawda? Nie ma go, więc to mogę jakby zignorować.
On już wypadł z bryły?
Musiał wypaść, no. Mogłam to nogą rozwalić.
Karolina, choć drobna, to rozbiła kulę z taką siłą, że jej numerek poleciał w kosmos. Na szczęście byliśmy na to przygotowani. Dobrze, nie musisz tego szukać, mamy, mieliśmy zidentyfikowane figury i kolory.
Dobra, dziękuję.
Więc znamy zawartość twojej, teraz to potwierdziliśmy z produkcją.
Cieszę się bardzo.
Ekspedycja Ekspres mówi e, zielone światło, więc wiemy, który miałeś numer.
Dziękuję.
Jaki numer w takim razie dla Karoliny? Miałeś numer sześć. Jaki numer miał Kaluch? Weryfikacja?
Pięć, pięć, ja mam pięć na pewno.
Pięć? Numer pięć Kaluch. Do domku przebierajcie się, wyjeżdżamy na zadanie o godzinie szesnastej. A w swoim czasie wszystkiego się dowiecie. Jeszcze nie wiedzą, co ich czeka za to. Uczestnicy wracają do środka, a ja w tym czasie rozdaję tajemnicze koperty zwycięzcom tego zadania. Masz jedynkę.
Dobra.
Koperta numer jeden, otwórz, sprawdź. I nie mów za głośno, bo uczestnicy... Nie, nie podsłuchują. Jest uczciwie.
Dobra.
Pomóc ci? Na zielony.
Dobra, blokada głosów jednego z uczestników, nie?
Okej. Ode mnie.
Okej.
Adios.
Dobra, możemy jeszcze jedną rzecz tutaj. A, mo...
Możesz ze mną?
No, albo dobra, może... Dobra, czy była jakaś koperta, że y, było wskazanie, w którym pokoju mieszka sabotażysta?
Nie wiem.
Dobra, bo mamy, <laughs> mieliśmy jedną karteczkę przyklejoną na nasze drzwi, ale ją przykleiliśmy, k***a.
Ale nie, to chyba na nic nie ma wpływu. Nie, nie, luz, luz.
Dobra, dobra.
Koperta numer sześć dla tej pani. Proszę bardzo. Pokój sabotażysty. Koperta numer dwa.
Dziękuję bardzo.
Pani rączki. Pokój sabotażysty. Przyjdzie czas, kiedy go odwiedzisz.
Dobra.
Ja karteczkę biorę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję pięknie pani.
Dziękuję.
Tak otworzyła, że rozerwała kartkę w środku.
Numer dziesięć koperta.
Dziękuję.
Otwórz.
Teraz?
Tak.
Kafel dla uczestników.
Została mi piąteczka i ósemka.
Gdzie jest ta ósemka?
Proszę bardzo.
To muszę swój numer, tak?
Musisz swój numer.
Muszę swój numer, dobrze. Immunitet. Co to oznacza, powiedz mi, przyjacielu?
Immunitet oznacza, że dzisiaj z pewnością nie opuścisz programu.
Mhm.
Możesz to wykorzystać, bo da się zrobić na tym fajną zagrywkę, ale it's up to you. Tylko i wyłącznie na siebie i to dzisiaj.
I tylko dzisiaj.
Zgadza się. Dzisiaj jesteś chroniony, więc masz na pewno spokój ducha, możesz się skupić w pełni na innych uczestnikach i na tym, co się dzieje. Przekonajmy się, czy wygrani podzielą się zawartością swoich kopert z innymi, czy zachowają te informacje dla siebie.
Boję się bardzo, że powiedzenie tego na głos bardzo zmieni sposób, w jaki będziemy wszyscy grać i się zachowywać później. I dlatego bardzo się zastanawiam, czy nie powiedzieć, chcę, chcę to powiedzieć dzisiaj, zastanawiam się, czy nie powiedzieć przy ognisku dopiero.
Piąteczka, tak? Tak. Proszę, twoja. Może otworzyć?
To nie, nie świadczy nic dobrego.
Odpadasz?
Musisz wyeliminować w tym momencie jednego z graczy z całej rozgrywki i z całego programu Sabotażysta. I w tym momencie wybierasz, kto odpada z programu. Masz na to dwadzieścia sekund.
Ja nie mam aktualnie
Ej, mógł wybrać Gimpera teraz i by była beka.
chyba z nikim kosy, chyba że jakąś jedną stroną, o której nie wiem.
Dalej zastanawiam się, dlaczego dziewczyny, które tak bardzo się przecież starały przy wykopywaniu człowieka spod lawiny, dalej są w grze. Tutaj też mi coś śmierdzi.
Dobro graczy niech będzie najwyższym prawem, ale żeby to zrobić, trzeba wyrzucić tych, którzy są sabotażystami, albo sabotażystom pomagają.
No dobra, zrobimy tak. Jak głosowałem, no jest jedna osoba, na którą głosowałem przez dwa dni tak samo, więc tutaj wybór będzie prosty. Dwa zadania spartolone. Przepraszam Dominika, ale...
Tak?
Tak.
Jak dwa zadania?
No dzisiaj pierwsze i wczoraj z łopatą też.
Ale dzisiaj co zrobiłam?
No dzisiaj wpadłaś jako druga.
Ale możesz się pakować.
Dobra, okej, ale dzisiaj byłam jedyną osobą, która nie złamała żadnej z zasad, które były na tablicy. Jak się zamieniłam swoją kulą, to tak naprawdę zamieniłam się z Karoliną, która...
Dominiko, niestety to nie jest obrada. Muszę cię poprosić, żebyś pożegnała się z wszystkimi. Musisz się pożegnać z uczestnikami. Bardzo cię proszę o spakowanie.
X D.
Serce szybciej bije, nie Muszę czasem.
Czemu nie Martirenti? Jak ja bym był na jego miejscu, bym ją wywalił, bo ona jest głupia.
No i skoro tak
Nic, nic personalnego, nic personalnego.
Przepraszam, że pośpieszam, ale niestety taka formuła. Dobra. Znajdujesz się w pokoju sabotażysty, w którym dowiesz się, kto jest sabotażystą.
Okej.
Ilu ich jest oraz wykonasz pewne zadania. Zacznijmy od zadania. To są postacie wszystkich uczestników. Również tych, którzy odpadli.
Tak, faktycznie.
To są naczynia, do których można włożyć diamenty.
Mhm.
Kryształy w zasadzie. Mam dla ciebie trzy kryształy, które oznaczają największe twoje zaufanie.
Największe zaufanie.
Kogo darzysz największym zaufaniem, możesz dać jeden kryształ jednej osobie. Osób musisz wybrać trzy, które są twoim zdaniem najbardziej zaufane.
Mhm. Raz. Hmm.
No Martirenti to to nie jest trudne, żeby to wybrać, bo jest najgłupsza.
Musisz wybrać tam po prawej
Nie wybrałby jej na sabotażystę.
W tym kierunku nie patrzymy, nie? Ale ewentualnie tutaj możemy jeszcze za, za, zaryzykować, że tak powiem.
Jest niesamowite, jak chłop odmienił swój los.
Normalnie, nie? Naprawdę. No a mógł, mógł wylecieć, bo go typowali na początku. Że...
Chcesz strzelać, czy mam mówić prosto z mostu?
Mm, nie, no ja mogę... Nie, dobra, powiedz. No bo tyle co strzelam, to już strzelam. No.
Sabotażystów jest
Dwóch, tak myślałam. No.
Ale wiedzą o sobie nawzajem.
Wiedzą?
Mhm. I to jest zmiana w tej edycji.
Zastanawialiśmy się, czy wiedzą.
Jest to Patec.
No tak, no to, to było naprawdę, naprawdę do przewidzenia, że to jest on, no.
I Oski.
I Oskar też był do przewidzenia. Tylko właśnie się zastanawiam, dlaczego on się tak spina. Czy to jest jego taktyka, czy to jest jego charakter. To jest dopiero dobre, no.
Muszę cię pożegnać. To wszystko. Dziękuję za wspólną przygodę.
Dzięki.
Jedź ostrożnie.
Ty nawet mnie nawet jak chłopcze nagrabił mnie. Nie ma opcji, ja go kiedyś spotkam, to nie ma.
Możesz się spakować teraz.
Chłop ma przesrane, bo ona w Fame M M A walczyła i tam jeszcze chyba w Prime, czy w High League, czy coś. Gość ma przesrane, jak mu wpierdoli, to się nie pozbiera.
No nie chciałem też, wiecie, jakiegoś rykoszetu tutaj robić, żeby tylko poddymiać, tylko po prostu zrobiłem coś, co uważam, że jest jakby logiczne z mojego punktu widzenia po prostu, że były, byliśmy z nią, Tomek na zadaniu, no nie wykazywała w tym pierwszym zadaniu, żeby miała coś za uszami, ale no kurczę, nie wzięcie łopaty i teraz odpadła jako druga, to też nie wydaje mi się, że to jest...
My o niej myśleliśmy, no nie ma co też ukrywać, że...
No tak, no
Znaczy od pierwszego dnia na celowniku była troszkę Dominika, nie? Osoby, które zwracają moją uwagę, to osoby, które czują się jeszcze niepewnie w grupie.
I to mi też się nie podoba. Na przykład uważam, że my możemy między sobą się kłócić. Na przykład taki ma prawo Marcina może nie być sabotażystą, a na przykład jest jakim sabotażystą jakaś osoba, która jest na przykład cicho jeszcze, z racji tego, że jest pierwszy dzień, ludzie się stresują, mogą nie chcieć jeszcze za bardzo się odkrywać. I na przykład taka cicha osoba dojdzie na sam szczyt, a tego nie chcemy.
Kogoś w głowie jeszcze może miałem, ale po co, po co to robić, nie?
No za górala na przykład byśmy cię wynieśli.
No nie, no.
A ja był pewny.
No.
Marcin, nie wiesz, co się wydarzyło.
Oski mnie spod prysznica wyciągał.
Ej, nie było prawa Marcina tutaj, nie? Chłopie, lotka była Dominiki.
Tak, bo to jest, to jest mega ważne. Pokój sabotażysty dostała Karolina, gdzie Krystian i Oski byli. Pogadajmy, na co powinna Karola zwrócić uwagę.
Na pewno na ten plan zadań, bo póki co się sprawdza.
okay.
Było ciasteczko, była sauna.
Ja zapytam stronę, bo była ta informacja o diamentach, no. na bazie której Kubę wyhaczyli. Dobrze będzie to sprawdzić i popatrzeć, czy gdzieś obok nie będzie podobnych rzeczy charakterystycznych dla różnych uczestników.
Okay.
Można by się zastanowić, czy na przykład, nie wiem, jak będzie kodeks cywilny, to Marcin albo młotek sędziowski, nie? Tipsy, takie długie pazury, to może coś znaczyć. Szukaj znaków jakichś takich.
Jak się czujesz, Kalu?
Rzucili Kubańczyka przez klejnoty, które nic nie znaczą tak naprawdę, oprócz późniejszego głosowania.
No nie za ciekawie, no, mogło być lepiej. Czuję się średnio, średnio najeżdża, ale logicznie to zrobiłem, tak.
Uczestnicy, moi drodzy, za dosłownie dwie minuty zwijamy się i jedziemy na zadanie, więc weźcie ostatnie rzeczy, cokolwiek co potrzebujecie.
Nie, no to jest taka karta, jakiej nie chciałem w tym programie mieć, ale mm, nie chciałem się nikomu narażać. No Dominika, dobra sabotażystka z niej mogła być, no kurde, wczoraj z tą łopatą, dzisiaj też odpadła druga, cały czas jej ktoś zwraca uwagę. To jest taki bezpieczny wybór, tak?
Standardowy powód, dla którego można kogoś wywalić, że coś za dużo robi albo czegoś coś robi za mało, nie? Liczyłam na to, że odpadnę wieczorem, a to mnie po prostu zmiażdżyło w tym momencie, czuję się w a zarazem jest git, nie chowam urazy.
Potrzebuję twojego skupienia na pięć minut, może mniej. Wiesz, gdzie wchodzimy?
No, no nie, może może do pokoju sabotażysty, nie wiem.
Zapraszam. Was natomiast, widzowie, nie zaproszę do środka. To dopiero w ostatnim odcinku Sabotażysty, w dodatkowym materiale.
Jak nie zaprosisz, jak właśnie weszliśmy?
Dobra, Oski przy tym był, więc sobie powiem. Tam na dole powiedziałem, że mam kartę i że się zastanawiam, czy o niej powiedzieć i nie wiem, więc chcę przedyskutować. Poinformowałem zespół, że karta, którą mam, wpłynie na głosowanie w istotny dosyć sposób. W związku z tym myślę, czy ją ujawniać teraz, bo myślę, że może wpłynąć na zachowanie niektórych ludzi, dlatego chciałbym ją powiedzieć dopiero przy ognisku, tuż przed głosowaniem. Mam dzisiaj immunitet.
To ty możesz oskarżyć.
Nie można mnie wygłosować, mogę oskarżać. Po prostu w związku z tym będę w stanie grać o wiele agresywniej. Jeżeli potoczy się coś nie tak, to na koniec mogę to powiedzieć. Jedyne co, nie mogę zagrać za mocno, bo ludzie, bo ludzie poczują, że tego użyłem, że jestem sabotażystą i tego użyłem, żeby strzelić, więc muszę to mądrze ograć, żeby nie obrócić tego przeciwko sobie. Chcemy, żeby poleciał ktoś, kto nam się nie podoba. Mm. No najlepiej by było. Myślę, że dzisiaj jest bardzo kluczowy dzień, bo Patec musi ratować sobie dupę.
Wczoraj być może wyrzuciliśmy pożytecznych pomocników i nieświadomych pomocników sabotażysty, a dzisiaj skupimy się na daniu głównym, którym od początku był Patec.
Mhm.
Mega na przykład w moich oczach pokazuje, że Kaluch zagrał no tak zespołowo.
Tak.
No bo ja lubię Dominika, ale najbardziej zachowała się dzisiaj nieracjonalnie.
Uważam, że to była osoba, która przez kilka odcinków była taka, wiecie...
Przyczajona, nie?
Więc no, uważam, że ma wybór taki. Ja bym wybrała albo ją, albo Oskara, może bardziej nawet Oskara. Bo nie wiem, możecie mi po prostu powiedzieć, bo możecie być bardziej obiektywni może ode mnie, nie wiem teraz, ale no na przykład teraz jakby my ogólnie dostałyśmy pokój sabotażysty z Karoliną i od razu jak zaczęłyśmy ten temat, to pierwsze co, to Oskar mówi, tylko musicie dać znać, bo tam może mogą mogli coś ruszyć, a Karolinę wiemy, że można troszkę bardziej wpłynąć niż na mnie.
Mhm.
Oskar rzeczywiście, jak dla mnie, dla mojej intuicji, to była osoba, którą najbardziej bym powiązała, że jestem sabotażystą.
Czy Oskar ciebie jakoś zagadywał?
To znaczy zaczęłam pytać, czy byłam w tym pokoju sabotażysty, czy też oni byli od razu i tak dalej, i tak dalej. Jakby tak naciskał na mnie, a nie byłam jeszcze nigdy.
Znaczy wiesz co, on się nawet na mnie dzisiaj wkurzył, bo ja, wiesz, tak zupełnie szczerze, on na mnie się spiął o jedną rzecz, że on niby coś mówił, ja tego nie zapamiętałem, no sorry, tu się tyle rzeczy dzieje, ja nie pamiętałem, bo ja bo to od Krystiana zapamiętałem z tymi diamentami, dlatego zagłosowałem na Kubę wczoraj i okej, pewnie mi to Oskar powiedział, ale mi to wypadło, a Oskar, a Oskar uznał, że ja to już kręcę.
Ja te diamenty zapamiętałam tylko i wyłącznie od króla.
No ja też.
Ja się zastanawiam, co ty jeszcze robisz.
W tym busie no mogę
Nie, w tym programie w ogóle.
Ale że co?
Że jesteś manipulatorem.
A co zmanipulowałem? Ty? Kto
Ja to w ogóle się zastanawiam, co ty jeszcze na tej planecie robisz, bo jesteś tak głupia, że cud, że jeszcze dajesz radę oddychać.
Roz, kto, roz, kto rozdupcył czaszkę i był w saunie dwa razy?
No ja, ale ja sobie żartuję, a ty się tak tłumaczysz od razu.
Bo ja się ten, no jestem strajhardowany w P G.
No,
Ja mówiłem o Gimperze, że y, ja uważam, że on jest bardzo dobrym graczem, ale jakieś tam mam swoje podejrzenia, nie są one duże.
Nie, wydaje mi się, że, że już dwóch wyleciało i został Patec. Patec bardzo dobrze rozgrywa te zawody i od początku go obserwuję.
Moim zdaniem sabotażysta dobry, a Patec jest inteligentnym ziomem, nie sabotuje gier, tylko tworzy przestrzeń, by osoby, które sobie słabo radzą, zostawały i mogły dalej psuć zadania, bo oni generują mu kasę, a on ma zbudowane zaufanie i nie wylatuje, rozumiesz? Zobacz, zobacz tak samo co robił Kubańczyk. On nie sabotował gier, y, tylko prowadził atmosferę, w której jak ktoś sabotował, to nic się mu nie działo. I jak jesteś sabotażystą, to jest dużo mądrzejsze. Marcin też dobrze gra, ale on jest, może ja jestem nieobiektywny, ale on jest niepodważalny dla mnie, że jest uczestnikiem Marcin. Byłby, byłby zajebistym sabo, jakby był, ale Marcin dba, pilnuje przy każdym zadaniu, żeby ono poszło jak najlepiej, dorzuca dużo zasad, próbuje nas organizować. Ale on też zawsze potem nadrabia, jak się dupnął w łeb w saunie, to siedział na zewnątrz w ciul czasu. Potem ich chłodził te kule, nie? Bo kto jeszcze dostał y, kartę?
Jul, Julka, Karolina.
Julka nie wiem co ma i Patec nie wiem co ma. A nie, Julka ma pokój. Karolina ma pokój. No właśnie. On taki, jeszcze pogadamy, jeszcze pogadamy.
Czyli nie znamy tylko karty Pateca.
Nie znacie tylko karty Pateca, my nie dostaliśmy żadnej karty.
Ale on coś tam...
Ja, zadeklar ja zadeklarowałem, że powiem, powiem przed głosowaniem, żeby nie pomieszać im przed zadaniem.
Uczestnicy dojechali na lokację zadania, a jest nim Dom Ludowy. To właśnie w tym miejscu uczestnicy będą musieli wykonać kolejne zadania. Jak widać, nastroje uczestników są coraz bardziej poważne.
To jest w Zakopcu chyba, nie?
Cała rozgrywka sabotażysty wchodzi naprawdę mocno, a uczestnicy wczuwają się w każdy jej drobny element.
Skądś to kojarzę?
Cieszy mnie to niezmiernie, bo to efekt naszej kilkumiesięcznej pracy. A wy, jeśli doceniacie efekt naszego działania, zostawcie subskrypcję na moim kanale, bo lecę po sześć milionów subskrypcji. Zostawcie też łapę w górę i napiszcie komentarz, co waszym zdaniem jest najlepsze w sabotażyście. Drodzy uczestnicy, witam w Góralskim Domu Ludowym, to tu będzie kolejne zadanie. Zapraszam do środka.
Wow, ale sztos!
Tak, super!
Ale będzie biesiadka.
Dzień dobry.
A nie będziemy grać!
Nie, no, koncert.
Robimy przedstawienie, ja będę choinką.
Uczestnicy, waszym zadaniem jest wymyślenie tekstu góralskiej piosenki. A następnie stworzenie utworu muzycznego z użyciem wylosowanych słów i instrumentów.
Kto umie układać teksty piosenek tak dobrze?
Czy ktoś z was gra na instrumencie jakimś?
Ja zaczynałem na gitarze, ale to nie jest.
Zgramy się.
Wybór słów oraz instrumentów odbędzie się za która czeka was tutaj.
Patrz, gra na pianinie?
Będzie to pięć instrumentów i dziesięć słów, które koniecznie musicie uwzględnić w swoim utworze muzycznym.
To będzie śpiewał.
No właśnie. Ja. Gimper będzie śpiewał.
Mogę zarapować jak trzeba.
Ostatnia rzecz, będziecie mieli na to godzinę.
A y, jaką długość powinien mieć ten utwór? Mamy jakieś obostrzenia?
Dwie minuty trzydzieści sekund.
No, super. A jakie będą kryteria oceny?
Kryteria oceny będą różne I wykona je ktoś.
Oho. Dobra, z refrenem, zajebisty refren, rozkminimy to.
Tak. Oceniany jest tekst i melodyjność.
No to nad melodyjnością tutaj będziemy czuwać.
Pokminimy, pokminimy.
Średnia ocena to wynik cashflowowy waszego zadania, w którym zarabiają uczestnicy, ale i również sabotażyści. Jeśli utwór nie będzie wystarczająco dobry, sabotażyści zyskają. Jeśli będzie wybitny i ocenią was też dobrze, to uczestnicy zarobią.
A kto będzie oceniał?
Tego się nie dowiecie.
Kto na czym gra, żeby coś mądrego Losujemy, kto na czym gra?
Ale czy my losujemy to?
Sami się możecie podzielić tym, kto na czym gra, Kto jakie słowa musi użyć.
Właśnie.
A jest jakaś drużyna albo co nie?
Jesteście wszyscy drużyną. Przecież sobie ufacie.
Jak kto sfałszuje, to będzie bity.
Ja biorę jak najprostszy instrument. Patec mówił, że na pianinie.
Klawiszach, ja mogę wziąć jakiegoś klawisza. Punkty stylu dostaniemy, do Golec Orkiestra jakieś teksty wziąć od nich I poprzerabiać tak. Tu na razie jest ciernisko, dorwę cię sabotażysto, jakieś takie rzeczy powrzucać.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Punkty stylu.
Ja uczestniczę w takim procesie i robimy słowiańskie piosenki, więc będę wiedziała, jakie są te ludowe przyśpiewki, które są w trakcie.
Dobra. Jakąś melodię, wiesz, możemy nawet yy, otworzyć jakąś, otworzyć melodię, zabrać coś.
Melodię ludową, jak na przykład w moim ogródecku, bo ona jest dostępna dla wszystkich.
Tak. Znana.
Mm. Góral, ty na czym grasz na co dzień?
Na skrzypcach.
To trzeba wylosować skrzypce.
Każdy z wylosowanych instrumentów musi być użyty przynajmniej raz na dziesięć sekund całej piosenki.
To trzeba zrobić prostą melodię, na przykład w akordzie będzie G-dur czy czymś.
Nawet takie coś jest.
Tak, to, o, to bardziej ludowe.
Bo to jest ludowe.
Dobrze.
Hej,
Tak. Dobrze kminisz melodyjne, to będziesz melodię robić.
Uczestnicy mają jeszcze kilka chwil na przygotowanie, toaletka, kilka rozmów, taktyka i za chwilę czas ruszy. Przed tym jeszcze wylosują oni słowa, które koniecznie muszą się znaleźć w ich piosence. To musi trwać dwie i pół minuty. Do tego jeszcze instrumenty, które muszą być wykorzystane. Poproszę, żebyście wytypowali osobę, która będzie zdrapywała.
Idziesz? No mogę, luz.
Zapraszam. Proszę bardzo, tutaj twoja monetka. Zdrap proszę dziesięć słów.
Dobra, ktoś ma jakieś preferencje?
A, już na intuicję.
Środek, dawaj środka.
Nie, robię środkowe.
Patrz, jaki transparentny, żeby nie było, że robi coś wbrew grupy.
No tak, konie tu są. Dobra.
Pierwsze słowo to...
Konie!
Tak bym chciał mieć strój górala do tego zadania.
No,
W tym całym outficie z ciupagą.
Słowa, które Gimper wylosował to zima, gorąco, ogień, góry, konie, portki, korale, giewont, ciepło oraz klimat.
Zima, gorąco, klimat, ogień, góry, konie, korale, portki,
Instrumenty poproszę. Pięć. Pięć instrumentów.
No dobra, no lecę cokolwiek, no nie wiem gdzie to jest.
Jeżeli chodzi o instrumenty, które mają dźwięki, a nie tylko są zależne od rytmu, to na pewno to nie będzie świetne, nie? Musimy się pogodzić z tym, że niestety to nie będzie nie wiadomo jak ładnie brzmiało. Musimy naszym...
Które nigdy nie grały takich na niczym, nie?
Musimy się tutaj naszym e, użyć wszystkich środków, ażeby ta piosenka była najpiękniejsza, uśmiechy, żeby jury przekabacić.
Uczestnicy, bardzo proszę o uwagę. Pierwszy instrument, jaki jest przez Tomka zdrapany, to ukulele.
Ciężko.
Ale to trzeba...
Kolejny to Melodyka.
Melodyka.
A ty chciałeś
Dobra. Potem są dzwonki diatoniczne, czyli cymbałki.
Trzy najgorsze instrumenty, jakie mogły być, nie?
Drumla. Co to jest? Ja, pę, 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 chyba coś takiego robisz, tak? Czy co to jest? I para dzwonków. Lipę mamy straszną. Tamburynu nam nie dacie. Pohandlujmy, szefie.
Mam tam pięćset.
A będzie można później ewentualnie zamienić?
Punkty stylu, nadrobimy to. Ja bym chyba nie brał.
Czym więcej instrumentów, tym więcej
Za duży chaos będzie. To nie, to nie bierzmy go.
Uczestnicy, macie godzinę od dokładnie teraz.
Dobra, obracam słowa, nie?
Zapoznajcie się słowami, pracujcie na scenie, jeśli chcecie. I przygotujcie mi piękną góralską piosenkę. Jestem ciekaw, jak to teraz będzie wyglądało.
Hej.
Czy się zorganizują, podzielą rolami i zrobią co trzeba. Zobaczymy.
Podzielmy się. Dobra, kto układa melodię piosenki?
Ale wiecie, kochani, chodzi o to, że najpierw się pisze tekst, a potem układa się go w topline, czyli w tak zwanej melodyce, nie robi się osobno raczej do bitu.
Dobra, czyli chcemy najpierw tekst ułożyć?
Moim zdaniem tak.
Zrobiłbym też tak, żeby dużo nawiązywać do programu i do tego, co się działo i do nas jako do uczestników.
O, to jest fajne.
Na przykład
Patrzcie, ale dźwięk, ale będzie skocznie, mega rytm.
Zagrał, zagrał, zagrał.
Nie znam tekstu dalej.
Mamy to!
Ej, słuchajcie, słuchajcie. To ma. Dobra, sabotują wszyscy, mam to w dupie.
Na rękach miał korale, Kubańczyk, dlatego się pożegnaliśmy.
Tak. Y, mieliśmy do niego ale, bo na rękach miał nie korale. Czyli Giewont, to musi być Giewont, trzeba robić Giewont, tu Giewont.
Czy można odmieniać słowa?
Na Giewoncie.
Można, można odmieniać słowa.
Pamiętajcie, że też jak wymyślicie na przykład refren, to można go zapętlić z dwa, trzy razy, nie? Żeby nie wymyślać nowego tekstu non stop.
Ja kiedyś zrobiłam gitarę, ale miałam wtedy dwanaście lat, już nic nie pamiętam, więc w sensie jeszcze na strojku to robiłam, a nie z głowy.
Ale to... Nie wiem jak to, jak to łapać, nawet to tak po prostu...
Ja Ale ja jestem za.
O, klepać, bo to jest... No klepać, nie ma co.
dziesięć sekund.
Ja mam fajne instrumenty. Właśnie czekam o pomoc, żeby nam powiedzieli, jak grać, żeby nie było dyskwalifikacji, że nie potrafimy, a nie potrafimy, więc...
Ale jak robisz taki ruch, to już wydaje to dźwięk jakiś.
No nie
Nie, nie rób nam, nie rób, nie rób nam jak tekst piszemy może.
I te dwie na raz. Jedna na jedna?
Nie wiem, co mam ogarnąć, jaką to melodię do tego, ja cię...
Słuchaj, góral zajebiście gra na mapę gra na cymbałkach. I jak...
Nie umiesz śpiewać, to jest chyba tak.
Mam dla was ofertę.
Aha.
Jeden z instrumentów jest bardzo skomplikowany, trzyma go chyba w ręce Kaluch. Czy chcielibyście podpowiedź za dwieście złotych, jak na nim grać? Bo przypominam, że jak nie będziecie grali na jakimś instrumencie co dziesięć sekund, to będzie problem.
Jesteśmy w stanie
Wydobywać dźwięk, tak, tylko pytanie, czy tylko, czy to będzie jakby, wiecie, dźwięk, żeby nie było, że nas dyskwalifikują, że nie umiemy tego używać.
Coś w tym stylu, ale ja to nie ogarniam tego.
Ale wydaje dźwięk, to najważniejsze.
Wydaje dźwięk. No moim zdaniem to wydobywa dźwięk.
Wydobywa dźwięk i może to robić.
Mogę na tym grać.
Ale bo za nie wybij se zębów.
Właśnie, no uważaj. O!
Jest tak się napierdzielasz o tym. Ja z tym też mogę lecieć.
To co widzieliście, to nasza rola, bo nie umiemy niczego innego, także...
Tańczyć też nie umiemy, to będziemy udawać.
Ja mam na razie tak, o Kubańczyku parę wersów takich. Mieliśmy do niego ale, bo na dłoniach miał nie korale, lecz diamentów na ręce całe, to przechyliło szale. Miał mieć mechaniczne konie, a wrócił se we tronie. Choć łezkę za nim ronie, niech w ogniu wiecznym płonie, bo brudne miał swe dłonie. I pod refren y, mam, że palec jakbyśmy chcieli, y, w krajobrazie Giewont błysko, ktoś tu jest sabotażysta.
Dobrze, dobra, dobra. No.
Ale dobry!
Coś takiego. No to śmieszne takie, że mi się to spodoba, nie?
W krajobrazie Giewont blisko, ktoś tu jest sabotażystą.
A kto w portkach mo już ciepło tego, a, a, coś tam bęc. Ten do domu bęc! Ej, ej, słuchajcie, jeżeli chcecie melodię, to to musi być najprostsza i na przykład tylko za, za, zapętlone.
Nie słucha.
Wiem, dobra.
Uczestnicy, minęło już dwadzieścia minut, a pozostało jedynie czterdzieści. Czas płynie.
A co ty masz tu?
Ja mam, ja mam siedzi góral zimą srogą, les i wpadł na niego nocą. Teraz nami konie kradnie, każdy program wygrać pragnie. Dominika pożegnana, majtki, y, portki swoje już ufajdała, gorące dyskusje, kto z nas kłamie, nie wypada to żadnej damie.
Okej, spoko.
Takie po, po,
Żeby coś mieć. A jakie mamy tu słowa? Podkreśl słowa, które masz.
Mam e, tak, e, zimą, gorąco, konie, portki.
O!
No jest dobrze. Skiluję już.
Dobra, to ja mam korale, konie, ogień.
Ty masz korale? Ja bym zrobiła rapowankę, wiesz?
Giewont, portki, ciepło.
Ja bym zrobiła rapowankę.
Czekaj, mamy. Dobra, klimat, klimat i góry zostały, tak?
Mogę rapować.
Kurde, ja nie wiedziałam, że ma taką wiedzę, no.
To jest mocne w ogóle, co tu się dzieje teraz.
Dryn kinia, po oscypki, jestem głodny, hej.
Ogólnie mamy naprawdę fajną drużynę, bo tam sobie super razem z tekstem. Tu mamy muzykę, mamy górala. Czego mamy chcieć więcej? No może Kubańczyka. Ja myślałam, że dostaniemy na przykład karczmę i będziemy sami musieli zrobić taką góralską, wiecie, wymyślić jakąś piosenkę, zachęcić ludzi do tańców i tak dalej.
Myślę, że nie byłoby trudne, nie? Już powiedzieli na Krupówkach koncert Kubańczyka i sobie...
Nie, za prosto.
Ale jego już nie mam. Bardzo chciał tu być, ale buziaczki, obejrzyj, jak nam wyszło.
Zatańcz w górach jeszcze raz.
Tylko bez nas.
Bez nas ma inaczej akcent rozłożony, nie wejdzie.
Tylko tu będziesz musiał latać, jakbyś chciał. Przepraszam, bo mamy wstępnie skończony tekst i czujemy, że zanim go ułożymy finalnie, chcemy dogadać finalną melodię. To przerabiamy pod ściernisko. Czyli chcecie też pole, pole, łyse pole, też chcecie. Czyli robię tak, dokładnie, siedzi góral zimą srogą, Rezi w niego wpadł.
Uczestnicy, zostało wam lekko ponad pół godziny. Ja przychodzę z kolejną ofertą. Dwójnica, tak to się nazywa, Krystian?
Nie, do
Dwójnica to jest typowy góralski instrument, który z pewnością sprawi, że piosenka będzie zdecydowanie bardziej góralska. Koszt to jedyne dwieście pięćdziesiąt złotych.
Nie wiemy tego, godą, bo to będzie strzał w kolano.
A nie chcesz spróbować? Przynajmniej teraz zanim kupimy?
A mógłby spróbować?
Mógłby spróbować?
Mogę spróbować.
Nie, nie, będę.
Dobrze, nie sprzedane.
Może coś ciekawszego przyniesie zaraz.
Przynieś. Przypominam, macie pół godziny jeszcze.
Perkusję przynieś.
Jestem naprawdę ciekaw, kogo wy obstawiacie jako sabotażystę i ilu ich jest.
Pateckiego i Oskiego dwóch jest.
Teraz tylko jak najmniej przeszkadzać Patecowi w graniu i mamy to.
Jest sabotażystą.
Zaczyna to ładnie brzmieć, muszę przyznać. Naprawdę się pięknie starają. Zobaczymy,
Że Patecki umie grać, to ja nie wiedziałem.
Oj, jestem ciekaw. I to, co ich jeszcze czeka.
Fajnie będzie, fajnie, mam nadzieję, że będzie mnóstwo ludzi. Chciałbym, żeby ktoś to oglądał. Patec się stara, góral nadzoruje. Ja ogarnąłem, na czym gram. Zęba sobie przywaliłem. No i tak to się żyje na tym Podhalu.
A kto macie kłamie ściemnia, tak?
Kłamie ściemnia.
Dobra.
Za mało to jest, ja wiem, ja wiem. Działamy z tym, co mamy. Góral, nie przejmuj się.
Dobra, dobra.
Daliby ci, kurde, co by ci dali? Skrzypki by ci dali, to byś tak tutaj poleciał. Wiedzieli, że jesteś dobry na skrzypkach. Dlatego ci nie dali. Yy, Górol, ty dokończysz, patrz. Bo mamy cztery słowa. Ogień, klimat, gorąco, góry. I to o Kubańczyku gadamy, teraz piszemy, że bo patrzymy o tych, co nie ma, nie? I teraz tak.
Najlepiej
Patrzył z góry, już pod życią, ogień mu się tli. Śliski klimat nam wprowadzał.
Nie rób klimat.
Ciągle.
Klimat.
Nie, już, już wolę.
Zabawiłem, przepraszam. Yy, no tlił, coś takiego.
Może kpił, kpił. Ciągle tu z nas kpił.
O, tak, kpił.
To może od kpił zacząć, a potem tli, że pod życią.
Uczestnicy, czas się kurczy i to bardzo szybko. Przypominam, że każdy instrument musi zagrać przynajmniej raz na dziesięć sekund. Piosenka musi trwać dwie minuty trzydzieści sekund. Muszą być wszystkie słowa i wszystkie instrumenty użyte. Cieszę się, że mnie słuchacie.
Ja zamierzam robić, wiesz, generalnie na przykład jak będzie ten, to będę, wiesz, w sensie rytmicznie, ale raz na któryś raz zrobię po prostu dziesięć sekund. O, tak, to jest dobre. Urodziłem się z ukulele w rękami. Rękami? Rękami.
Obstawiałbym jednak, że Oski urodził się z hantlami w rękach, niekoniecznie z ukulele. Wbijajcie koniecznie na jego kanał Oski Bro, bo wziąłem tam udział w jego teście sprawności na torze Ninja.
Weźcie z tą autopromocją.
Był to naprawdę zajebisty challenge, ale to już na kanale Oskiego. Tymczasem wracamy do sabotażysty.
Wszystko wiedzą najlepiej. Cieszę się.
W ogóle mój co siedzimy lokator ma najgorzej, bo on daliśmy z melodią.
Już pod życią ogień mu się tlił ogień.
Wszystkie są.
Wszystko pytanie czasowo, musimy drugi raz.
Uczestnicy, muszę przerwać. Zatrzymuję czas. Momencik. Zostało wam siedemnaście minut do końca. Idzie wam całkiem dobrze. Cieszę się niezmiernie. I do pomocy wam zapraszam górali! Waszych instrukcji, bo to wy nimi będziecie sterowali.
Dzień dobry.
Przywitajcie opaków!
Znowu.
To są wasi kompanii, albo ich dobrze wykorzystacie, albo nic.
Dobra.
Czas płynie dalej.
Śmiernisko, to jest Amola.
Panowie, lecimy! Górale!
Jak sami słyszycie, zaczyna ta nuta naprawdę dobrze brzmieć. Gdyby nie górale, pewnie inaczej by to wyglądało. Nie dajcie się też zwieść temu klimatu.
No na sto procent.
Wiele osób ma tutaj duże możliwości sabotowania. Niewykorzystanie w tekście kluczowych słów lub nieużywanie instrumentów wpłynie na docelowy wynik tego zadania.
Ej, panowie, jest zajebiście, mamy to, ale będziemy musieli trochę wolniej pewnie, nie?
Nie, jak będą śpiewać?
No, to się wyczyścimy to nawet, zakładam, że nigdy grałem w żadnym instrumencie, jest nieźle.
Bo oni nam tak dupę uratują, że tak. Z jednym zachodził do klasy, denerwują mnie, ale ekipa zawsze zgrana.
Ten kolega jest troszeczkę siadnięty, o tak to po... A ten kolega nie uciekł, nie uciekł, bo troszkę nie ma, ale generalnie jest okej, da się z nim wytrzymać.
Oczywiście, ja gadam, że to jest kolega, ale mimo równo pod sufitem, no po prostu no.
Ktoś tu jest sabotażystą, a kto mąci kłamie, ścimia, to do domu
Bez, bez, bez!
Jak to pięknie brzmi! Pauza!
Nie.
Fajnie się bawicie, wszystko pięknie brzmi, czas jest zatrzymany, a ja was chcę poinformować, że tekst musi być na pamięć.
O nie, to wy musicie.
Ty musisz.
A jeśli nie usłyszymy słów bądź instrumentów, które wylosowaliście, nie zaliczymy tych instrumentów i słów, które macie zdrapane.
Ja.
Macie jeszcze dziesięć!
Po dwa wersy, tekst na pamięć, po dwa wersy.
Ja bym mogła tylko początek, tak naprawdę zapamiętać, bo to jest mega łatwe.
To jest ukulele? Nie bardzo. Ale czy jak też tak grają? Ty nie zaliczył?
Dla mnie to jest oszukanie. Drogi przekręt życiowy, którego tu nie uznamy.
Uczestnicy! Mamy pauzę. Panie i panowie, czas zatrzymany. Zostało wam niecałe dziesięć minut. Teraz zapraszam was wszystkich na backstage, tam po prawej stronie.
Uczestnicy programu Sabotażysta i Góralska Kapela dostrajali się na zapleczu, a w tym czasie moja ekipa Thunder przygotowywała scenę na przybycie tajemniczych gości.
Ej, Gimper! Przegramy D S M?
Tak.
Nasz.
Dobra, ej, próba, próba. To się odzywa, ściąga gaci, ku...
Zostało zaledwie kilka minut na ostatnie szlify przy piosence, a za chwilę występ naszych uczestników programu Sabotażysta.
Uczestnicy! Jeśli mogę prosić o chwilę uwagi.
Dobrze zrobiłaś.
Jak się nazywacie?
Czerwone kufajki.
Czerwone kufajki?
Czerwone kufajki.
Czerwone kufajki. Dobrze. Czerwone kufajki. Mamy zatem nazwę zespołu, byś poleciał. Muszę zapisać, bo zapomnę.
Wkręty mam, mega dobre.
Kurwa, zrzuciłem słuchawki.
Nie będę już leciał w kulki. Nie, nie będzie ogromnej widowni na tym koncercie. Jury, które pora przedstawić, to Golec Orkiestra, czyli Paweł i Łukasz, którzy będą występ naszych uczestników.
<laughs> No bez jaj.
Uczestnicy nie mają pojęcia, że to właśnie autorzy utworu, który wybrali, będą oceniali ich występ. I serio mam gęsią skórkę, jak o tym mówię. Golców Orkiestra zaprosiłem już kilka tygodni temu do kooperacji, a gdy dziś okazało się, że uczestnicy wybrali właśnie ich kawałek, rozwaliło mi to głowę, naprawdę.
Hej!
Ile tak na głowę wypijesz? Tak na głowę, ile, ile flaszek? Tak, tak, no, wie,
Ja mało, ja słaby jestem w piciu, ale mogę się z wami napić, zobaczymy, nie?
Nie ma
Tego przepiliśmy, nie? Taki niby góra.
Czołem, czołem. Oni myślą, że tu jest pełno ludzi. Tak im ustawiliśmy głowy pod to i tak też kiedyś było w innym sezonie. Wykorzystali wasz kawałek bez wiedzy o tym, żeby tu powiedzieć. Oni ani grama nie wiedzą. Nie wiedzą, że będzie jury. Myślą, że ktoś po prostu będzie oceniał albo ludzie będą oceniać. I oni wykorzystali wasz podkład, więc to będzie dla nich po prostu moim zdaniem totalny szok. Wasze zadanie to tak naprawdę i też mojego zespołu, gdy ja ich zapowiem, cisza. Nikt nie klaszcze, nikt nie bije, bo chcę im namieszać w głowie trochę. Bo to jest ten program psychologiczny, ja im chcę, ja im tam muszę robić, wiecie. Em, więc Dokładnie.
Stres musi być kuźwa do końca.
Więc ja tutaj stanę, będę udawał, że gadam do trzystu osób, nikt nie klaszcze, nikt nic nie mówi, ja mówię dobrej zabawy, otworzą kurtyny i oni wtedy stojąc tam przygotowani, zobaczą, że tam jest trochę ludzi, a tu siedzi dwóch chłopów, ale już nie będą mogli za bardzo komentować, no muszą zacząć show i wy już wtedy ich oceniacie. A wy weryfikujecie jako specjaliści tego klimatu tekst i melodyjność. To musi być ocena od jeden do dziesięciu. dziesięć to jest najlepiej, jeden to jest minimum. Tylko tyle tak naprawdę.
Przepraszam moją Od lekcji śpiewu, bo nie przychodzę na zajęcia przez górski śpiewacze, ale dzisiaj musiałam śpiewać.
Złoto.
Ej, to, to mi nie pasowało i teraz jest zajebiście.
Ej, ale wiecie co? Jakbyś, bo nie da się, żebyście ciut ciszej tego śpiewali, bo będę musiał tak się drzeć, żeby oni słyszeli każde nasze słowo.
Co jest jeszcze istotne, mają tam górali, których im dałem na, na piętnaście minut przed końcem. Zadbałem o to, żeby bracia Golec pamiętali, że powinni być oceniani tylko uczestnicy i ich umiejętności wokalne, tekstowe oraz gry na instrumentach.
Dobra, w tym miejscu sobie przerwiemy ten odcineczek.